Wydarzenia wokół franka mają ze swej istoty spektakularny charakter, ale wydaje się, że czynników, które decydują o koniunkturze na rynku kredytów hipotecznych, jest daleko więcej i obserwujemy spadającą dynamikę.
Po raz kolejny prognozy robione przez Centrum AMRON się sprawdziły. Mówiliśmy, że rok dwa tysiące czternasty będzie rokiem najsłabszym. Rzeczywiście, niestety tak się stało. Wyniki dwa tysiące czternastego roku, zarówno jeśli chodzi o liczbę udzielonych kredytów, poziom ledwie sto siedemdziesiąt cztery tysięcy nowych umów kredytowych, jak i wartość łączna tego portfela trzydzieści sześć i pół miliarda złotych, to są poziomy, które wracają nas o dziewięć dziesięć lat wstecz do roku dwa tysiące piątego, dwa tysiące szóstego. Wtedy mieliśmy takie wyniki sektora w obszarze finansowania kredytów hipotecznych. Rzeczywiście jest to wynik słaby.
Czy to znaczy, że potrzeby mieszkaniowe spadły? Bo wydaje się, że wręcz przeciwnie.
Nadal problemy mieszkaniowe, potrzeby są niezaspokojone. Mówimy, zależnie od źródła informacji, od sposobu liczenia, mówi się, że około milion do półtora miliona mieszkań nadal jest potrzebnych w Polsce, licząc liczbę statystyczną gospodarstw domowych i, i mieszkań w tej chwili dostępnych na rynku. Natomiast przy tej dysproporcji miesięcznego średniego wynagrodzenia i ceny średniej mieszkania jest to naprawdę problem istotny. W Europie Zachodniej za przeciętną pensję można kupić trzy cztery mieszka-, metry mieszkania, w Polsce za jedną pensję można kupić jedną czwartą.